Więcej nie ma. Stuwa.
Więcej.
Widzów 100, tak. No nie wiem, zaraz może
Co by są jeszcze?
Od was to jeden odszedł, nie? Obrońca. Poszedł do Białej Podlaskiej. Od was, nie?
Tak, 100 podek. Dla nas jest, u nas jest zupełnie inny skład niż jesienią oczywiście.
U nas dużo uderzy.
Roman? Dobrze.
No, ale...
I siódma minuta po zagraniu Romaniuka.
Nie, bo się przewróci.
Kurde mol.
Po co idziesz? To bo tam, jak
O! Dobra!
Dobrze, brawo! Daj mu!
Kamila!
Chyba serce gdzieś tam.
Ale podanie, ale podanie.
Fair play!
Juda zbyt mocno w polu karnym i w efekcie w ostatniej chwili uprzedza go Stężała.
Teraz!
Aj, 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 aj.
Takie, jakie będzie chciała gmina Gorzyce.
Mocniejszo zamykaj lewa stronę!
Tak jak wspomniałem wcześniej, osobom, które nie były wcześniej, gmina, Urząd Gminy w Gorzycach wie o naszej
Bramkę strzelił.
Lewe tam! Rzuta!
Wrzut.
Ajajajajaj. Ręka była! Po środku.
Zobacz, uderza.
Paweł! Ja cię pierniczę!
37. Dzisiaj schodzimy poniżej pewnego poziomu dzisiaj. Tak nie powinniśmy. I centra.
Dobra, dobra.
Brawo! Kto tam zagrał? Dobra piła! Wiedeń gra już! Kto tam wybił?
Piotrek wybronił, Piotrek Gaca.
Gaca? 41.
Bramkarz uważaj! Bramkarz!
O. 43.
Paweł! Paweł!
Paweł! Mocy Juda do przodu, ty czego tu?
Pięknie! Brawo, Radar!
Rada!
Przypuszczalnie na jedno gospodarstwo domowe straty będą wahać się w granicach od 100 do 500 tysięcy złotych.
Gol! Yeah! Darek!
Ależ mi
Darek! 51, 1-1. 1-1, 51. Z prawej strony dośrodkowuje Pliszka, po czym Ptaszyński z 8 metrów głową zdobywa gola.
Zmiana wyniku w 50. minucie bramkę dla Orląt Radzyń.
51. Strony Wtorka, przecina w polu karnym Jakubiec. 54. Centrę z prawej strony Wtorka, przecina w polu karnym Jakubiec.
Ładnie!
Brawo!
Masz? No, walczmy jeszcze, na razie nie mamy tego punktu.
Piotrek Reptak!
Oho!
Widzisz?
Kto strzelał gola?
Repta!
Reptak. 59 minuta. Po zdobyciu gola Orlęta wyraźnie przesunęły się do przodu. Kurde!
Brawo!
Po zdobyciu gola Orlęta wyraźnie... Pomocnik Radzynian strzelił z 5 metrów wprost w ręce bramkarza. No, no, no!
Wolny! Sędzia!
Nie wiem, nie widziałem. O Jezu! 66. Centrę Ptaszyńskiego. Centrę Ptaszyńskiego. Blokuje w polu karnym. Dobra, jedziemy. Aj! Strzał! Kurde!
Na 5 minut.
Pajac, kurwa, z woli za chwilę emerytów, kurwa, wywali, a potem kto będzie grał?
Obrońcy Unii przecinają prostopadłe podania Klimkiewicza. 71.
Chłopaki już do Sarzynianki będą przechodzić, kurwa, kto tu będzie grał?
Obrońcy... Strzał. Obrońcy Unii. Dobra, tak jest. Idź! Idź, Brzostek musisz!
Ślisz!
Piątka, Bartnik.
A przyjdzie do nas na mecz, to kurwa kibice ich rozumiesz.
Brzosty strzał!
Stresują i drą się na nich i to jest właśnie.
No po co? No. Nie daj! Uwaga! 92. Strzał wtorka za koło się.
Trenera drużyny gości, pana Rafała Wójcika, pana Piotra Brzezińskiego. Tradycyjnie witam serdecznie. Witam kolegów z nieoficjalnej strony internetowej Orląt Radzyń Podlaskich, tradycyjnie również kolegów z oficjalnej strony internetowej Unii Nowa Sarzyna. Nie ma dzisiaj dziennikarza, szkoda, ale i tak korzystają z naszych serwisów, także pewnie dowiemy się, co w dzisiejszym meczu było. Tradycyjnie po meczu, panie Rafale, proszę bardzo, pomeczowa wypowiedź.
O wyniku dzisiejszego meczu na pewno w głównej mierze moim zdaniem zdecydowała nasza słaba postawa w pierwszej połowie, nieskuteczność w drugiej. Z drugiej strony można powiedzieć oczywiście, że podzieliliśmy się dzisiaj tym wynikiem, tymi punktami. Jedni i drudzy mieli sporo sytuacji strzeleckich. Myślę, że mecz dla kibica chyba atrakcyjny tak naprawdę, <laughs> udane parady bramkarskie, fajne strzały z dystansu, dobre dośrodkowania. No i wydaje mi się, że tutaj trener podzieli moją opinię, że z kolei chyba żółć nas trochę zalewała, bo taktycznie to nie był dobry mecz. Na pewno widać po prostu trudy tego, że drużyny z tego poziomu no, nie radzą sobie jednak fizycznie.
Z meczami co 3 dni i to w drugiej połowie było widać. Mieliśmy informację oczywiście, że zespół z Sarzyny jest, że tak powiem, w okrojonym składzie tutaj. I tutaj mam ogromny żal do chłopaków, że nie cisnęliśmy od początku w pierwszej połowie, bo jeśli byśmy bardziej, że tak powiem, tutaj na przeciwnika siedli, spowodowali, że bardziej by się męczył po prostu, to wydaje mi się, że w drugiej połowie mieliby jeszcze mniej siły, a oni, moje takie było takie wrażenie, że jednak już oddychali rękawami, dużego trener tutaj pola manewru nie miał. Ja wprowadziłem świeżych zawodników, na pewno coś tam ci zawodnicy wnieśli. Natomiast mówię, no, cały widz w tym wszystkim polega na tym, żeby to białe okrągłe wpadło do tego białego kwadratowego. No a udało się nam tylko raz niestety pokonać bramkarza Unii. Także no, trzeba wziąć ten remis ze sobą, przyjąć go i myśleć o następnych meczach.
Dziękuję bardzo, panie Piotrze.
Ja może krótko, bo to się powtarzam już trochę, bo okazaliśmy się znowu też gościnni dzisiaj, bo bramka stracona to taki błąd trampkarski. Zawodnik niekryty, po rzucie wolnym z daleka. No w ogóle, no, sam stał i strzelił bramkę. Ja powiem tak, krótko, ja jestem zadowolony z gry, szczególnie w pierwszej połowie, bo pokazaliśmy dobrą grę, stworzyliśmy sporo sytuacji. Mam zastrzeżenia do skuteczności i to, co udało nam się w Sanoku strzeląc pierwszą jedną bramkę do przerwy, poprawiając drugą, no nie udało nam się dzisiaj, no bo mówię, taki chyba no kluczem do zwycięstwa w dzisiejszym meczu to chyba by była druga bramka strzelona w pierwszej połowie. No tam idealne sytuacje to są Damiana Judy i Pawła Wtorka w 44 minucie sam na sam. No mówię, no już wtedy się odbiera atuty gościom, wiarę w osiągnięcie dobrego wyniku. No a my zachowaliśmy się wręcz przeciwnie. I jeszcze raz podkreślę, że jestem zadowolony i z gry, tylko ze skuteczności w pierwszej połowie nie. No a w drugiej połowie okazaliśmy się gościnnie, no bo mówię, w prostej sytuacji, w sumie niegroźnym rzucie wolnym, bo to rzut wolny gdzieś z 30 metrów z boku boiska. Zawodnik sam strzela i wtedy zaczyna się nerwówka. Ograniczone pole manewru, niektórzy zawodnicy widać, że byli zmęczeni. Przy czym do końca dążyliśmy do zwycięstwa. No, zmiany, które dokonałem, no, nie przyniosą mi spodziewanych efektów. No ale to jest zawodnik młody. Za 3 dni kolejny mecz, musimy zregenerować siły. No, dla niektórych zawodników jest to taki troszkę pojedynek z podtekstami, bo to jest siarka, nie? Stalowa Wola. Ale mówię, no, postaram się zaprezentować korzystnie, osiągnąć korzystny wynik w Tarnobrzegu. Dziękuję.
Dziękuję. Panowie z Radzynia Podlaskiego, panowie administratorzy, macie jakieś pytania, to i do panów trenerów.
Ja na samym końcu, proszę Państwa, jeszcze chciałbym podziękować serdecznie Poltino za ten dzisiejszy Dzień Dziecka z rodziną Poltino, że udało mi się wszystkim dzieciakom dzisiaj sprawić jakąś radość, jakieś konkursy, także dziękuję serdecznie tej firmie. Oraz dziękuję również wszystkim tym, którzy dorzucili się dzisiaj na pomoc powodzianom z gminy Gorzyce akurat. Mamy nadzieję, że może nasza akcja w jakiś sposób pomoże tym ludziom również, może inne kluby w jakiś sposób się przyłączą do tego. Taki mały gest od serca, także dziękuję tym wszystkim, którzy coś do tej puszeczki dzisiaj wrzucili. Także dziękuję serdecznie, panie trenerze Brzeziński, również dziękuję serdecznie i szerokiej drogi życzę. Dziękuję. Proszę degustację pomeczową.